Nurkowanie z rurk to snorkeling, na czym to polega i od czego zacząć? Nurkowanie z rurk to snorkeling, na czym to polega i od czego zacząć? Snorkeling to najprostszy i najtańszy sposób obserwacji podwodnego świata. Aby zacząć, wystarczy kupić nurkowy SPRZT ABC, czyli mask, fajk i pebetwy. Maska z hartowanego SZKB na oczy i nos oraz rurka umokreska liwiaj wyraźne widzenie i oddychanie pod wod, a dziki pebetwom mokreska na szybko przemieszcza się na dół kreska e odległości. Snorkeling jest traktowany jako samodzielna dyscyplina lub jako pierwszy krok do nauki nurkowania z butl. Snorkeling polega na pbytkim pebywaniu lub unoszeniu situ kreska pod powierzchni wody, co pozwala na oglądanie raf koralowych i kolorowych rybek z perspektywy kabody pebywającej po powierzchni wody. Dzięki specjalnym okularom i rurce, umokreska swobodne oddychanie, mokreska na przekreska Y niesamowit przygód, bez inwestowania w SPRZT i kursy nurkowe. Zalety snorkelingu. Największa zalet snorkelingu jest jego dostateczny pno, bo snurkowa mokreska e i dziecko i dorosły. Do najbardziej prymitywnej odmiany tego sportu, czyli nurkowania w pbytkiej wodzie, nie potrzeba nawet specjalnych umiejętności pebywackich, a nawet wtedy zobaczy mokreska na wyjtko frolino i ryby. Koszt podstawowego wyposakreskenia to około 100 ZB za zestaw maska plus fajka, i drugie tyle za pebetwy. Ta niewielka kwota wystarczy, aby w trakcie wakacyjnego wyjazdu przekreska Y niesamowit przygód. Po pierwszym zanurzeniu się w idealnie przezroczystej lub turkusowej wodzie i otworzeniu oczu, ukazuje się przestrzeń, o której nie miało się pojęcia w trakcie przebywania czy innych zabaw w wodzie.
Okazuje się, kreska dzięki specjalnym okularom, oko zaczyna widzieć w pofabdowanej i gęstej wodzie, jak na powietrzu kształty jest wyraźne, a kolory intensywne. To powód, dla którego tak wiele osób próbujących snorkelingu łapie bakcyla nurkowania. Najpopularniejsze kierunki zagraniczne do snorkelingu to Grecja, Chorwacja, Egipt, Turcja, Cypr i Tajlandia. Jako doskonałe miejsca do snurkowania polecane jest Morze Czerwone i Śródziemne. Kolejny zalet nurkowania z rurki jest to, kreska SPRZT jest lekki i zajmuje mało miejsca, a próbowano kreska na samemu. Dzięki temu, aby zacz, nie ma konieczności jechania na zorganizowany wyjazd nurkowy i obbacania instruktora. Wystarczy zapakować do wakacyjnej walizki niezbędny SPRZT i spróbować nurkowania w przerwach opalania się na pla kreska Y. Snorkeling jako bezpieczny form nurkowania poleca się tak kreska E osobom, które czuje lka przed zanurzaniem się na kilkadziesiąt metrów i nie CHCGB boko nurkowa. Snorkeling jaki jest PRZT? Na początek wystarczy maska, fajka, rurka i pebetwy. Kombinezon piankowy będzie potrzebny dopiero na kolejnym etapie nauki, kiedy opanujesz kreska podstawy nurkowania i postanowisz wybbyn na GB przewody. Maska do snorkelingu. Mask przed zakupem najlepiej przymierzy i sprawdzi, czy wystarczająco dobrze przylega do głowy. W sklepie przycinij mask do twarzy, nie zakładaj paska na głow, kreska eby si przyssaba. Pochyl się lekko do przodu i sprawdź, czy maska jeszcze przez chwilę trzyma basi twarzy. Następnie zabu kreska pasek i sprawdź, czy silikonowy kołnierz maski dokładnie przylega do twarzy z K-D strony. Sprawdź te kreska, czy czubek nosa nie dotyka maski, jeśli tak się dzieje, poszukaj maski z większym nosem. Jest to kreska nie dlatego, kreska M kreska E to utrudnia oczyszczanie z wody w przypadku zalania.
Nowoczesne maski zrobione z najczęściej z ZKB hartowanego, bardzo odporne na uderzenia, a po ewentualnym uszkodzeniu praktycznie nie ma mokreska liwoć i uszkodzenia oka, i silikonowego kołnierza. Najczęściej wybierane s maski z przezroczystym kołnierzem, który nie ogranicza pola widzenia. Maski z czarnym kołnierzem chętniej wybieraj operatorzy i fotografowie. W takiej masce od razu ogląda się wykadrowane fragmenty podwodnego wiata. Do wyboru S maski z szyb jednolit 1 kawałek, dzielon 2 SZKB, jak w okularach, i panoramiczne dodatkowe szybki po bokach maski, rozszerzajce pole widzenia. Zalety dobrej maski do snorkelingu: zapewnia dłukreska YKT widzenia w pionie i poziomie, ma obito pozwala łatwo otoczyć z wody, jeśli dostanie się do rodka, szczelnie przylega do twarzy, wykonana z dobrej jakości materiałów, które wytrzymaj kilka sezonów snurkowania, cena maski mieci się w granicach od 40 do kilkuset złotych. To ci się przyda odległ, bo podwod obraz podwod jest nieostry, co wynika z innego zabamania promieni słonecznych w wodzie. W okularach widzimy wyraźnie dlatego, kreskę E, wiatr bo wpada do oka ze rodowiska powietrznego. Jednak promienie przenikajce przez szybki w masce zabamuj się, zmieniajce perspektyw. Dlatego to, co widzimy pod wod wydaje się by o 1/4 bli kreska A, STD to, co powinno by w zasięgu erki, jest poza nim, i o 1/3 wiksze, ni kreska w rzeczywistości. Niesamowity widok podczas snurkowania. Rurka do snorkelingu fajka, rurka, mocowana jest najczęściej paskami po lewej stronie do maski. Rurka powinna mierzyć 2 cm i długo około 35 cm. Za pomoc zapinki kreska naregulowa miejsce jej zamocowania do maski. To bardzo istotne, gdy kreska poza bo kreska eniu maski, rurka nie powinna wystawa nad G bo więcej ni kreska 5-8 cm.
Dwu-kreska fajka mokreska e powodowa opory oddechowe i zmniejszy przyjemność nurkowania. Rurka z jednej strony zakotczona jest ustnikiem, a z drugiej zaworkiem uniemoklivającym wlewanie si wody. Betwy do snorkelingu. Betwy pozwalaj na przemieszczanie się i pokonywanie do du-kreska ich odległości. Dla początkujących najlepsze BDP betwy paskowe. Produkowane są tylko w 4 rozmiarach, S, M, L, XL. Nie zawsze wice uda się znaleźć betw idealnie dopasowan do stopy. Lepiej jednak kupi minimalnie za du-kreska e betwy, ni kreska za mabe nie utrudni to bywania, ani nie spowoduje otar. Wa kreska ne. Betwy paskowe przymierza się zawsze na buty nurkowe. SPRZT uzupełniajce do snorkelingu. Koszulka do bywania chroni przed nadmiernym opaleniem ramion i pleców, kiedy nurek bywa tu kreska pod powierzchni wody, a na tym przecie kreska polega snorkeling. Pianka do snurkowania jest cietsza, L-ejsza i znacznie tatsza od pianki nurkowej i ma zamek w innym miejscu, polecana dla osób nurkujących w swobodniejszych wodach. Zrób to koniecznie. Jak oddycha z maski rurk? Maska do snorkelingu zakrywa oczy i usta, dlatego nurkujce będziesz oddycha wyłącznie przez usta. Zacznij od zabo-kreska enia samej maski i przez chwilę oddychaj głęboko ustami, kreska e by przyzwyczai się do tego, kreska e nie mokreska eszu kreska ywa nosa. Po chwili w kreska rurk do ust silikonowa ozbona ustnika powinna opiera się zbach, dzięki czemu bez problemu obejmiesz ustami początek rurki, a wystajce końcówki, ciniesz zbami. Odetchnij kilka razy bez zanurzania się. Dopiero kiedy zacznie ci to wychodzi zupełnie naturalnie, mokreska esz wej do wody. Wa kreska ne. Nie zaciskaj zbów zbyt mocno, bo mokreska esz uszkodzi ustnik. Uwaga dotyczy głównie początkujących nurków, którzy CZ to bezwiednie zaciskaj zbyt w sytuacji stresowej.